Jestem. Zdominował ostatnio wszystkie konferencje Samsunga, prowadził premierę Samsunga Galaxy S4, wcześniej był w Galerii Mokotów, też prowadził. Potem się okazało, że chłopak wziął udział w reklamie i tam powiedział, że jest najtańszy na rynku, więc myk był prosty, teraz ja jestem najtańszy na rynku. A tak poważnie, Maciejowi wczoraj się urodziła córka Helenka, to już jest jego druga córka, więc jeżeli, no nie mógł tutaj przyjść niestety, ale jeżeli nas będzie słyszał w przyszłości, to życzę im wszystkiego najlepszego, całej rodzinie, całej rockowej rodzinie. Moi drodzy, spotkaliśmy się na premierze Samsunga, a jak wszyscy chyba znacie, bo jesteście tutaj i dziennikarze technologiczni, lifestyle'owi i blogerzy. Z Samsungiem jest tak, że inni mają komputery, a Samsung ma ATIV. Inni mają smartfony, Samsung ma super smartfona Galaxy S4. Oczywiście inne firmy mają PR-owców, a Samsung Polska ma super PR-owca Olafa Krynickiego, którego serdecznie tutaj zapraszam.
Dzień dobry. <laughs> Cześć, Ola. Dzień dobry. Ale miłe powitanie, to duże zaskoczenie. Nie wiem, czy jestem super PR-owcem. Wiem, że potrafię być czasami super upierdliwy. Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Bardzo dziękuję, że przyszliście tak licznie. Rzeczywiście dla nas dzisiejszy dzień jest wyjątkowy. Wyjątkowy jest z dwóch powodów. Po pierwsze dlatego, że wprowadzamy po raz pierwszy pełną linię. Po raz pierwszy wprowadzamy coś, nazywamy po imieniu, w końcu przestaną nam się mylić nazwy tych produktów. ATIV, niektórzy mówią, że to jest, jak czytamy SPAC, to jest witamy się, że to jest dobra rzecz. Natomiast mamy cały line-up. W tym momencie mamy cały line-up od monitorów przez komputery, również telefony będą nazywane ATIVami, te, które będą jeździć na Windowsie, tak? Czyli na ósemce. Ważne też dlatego, że wprowadzamy nową linię. Jedno to jest nazewnictwo, dwa wprowadzamy nową linię. I nowa linia jest dopasowana do tego, że wszystko kojarzy się z dzisiaj, jak gdyby podpasowane jest pod styl życia. Tak? Dlatego też takie wyjątkowe miejsce, w którym się dzisiaj spotykamy. Styl życia to nie tylko to, jak się ubieramy, to też miejsce, do którego chodzimy, gdzie wychodzimy, z kim wychodzimy, tak? Co robimy, jaki sport, gdzie pływamy, gdzie biegamy. I do tego wszystkiego dopasowujemy ten sprzęt. Dlatego bardzo się cieszę, że dzisiaj możemy go zaprezentować oficjalnie na polskiej premierze Samsung ATIV. Zbyszek jako jedna z osób często testuje Produkty, najnowsze produkty jako pierwszy, więc Zbyszku, dzisiaj przekazuję Ci tą możliwość przetestowania i pokazania po raz pierwszy całej linii ATIVa. Dziękuję.
Rzeczywiście to prawda, mam tę przyjemność i okazję testować bardzo często jako pierwszy w Polsce produkty Samsunga. Minusem tej sytuacji jest to, że też jako pierwszemu te zabawki mi potem zabierają i pierwszy w Polsce płaczę, że mi zabrali. Drodzy Państwo, ja na chwilę zniknę, ale proszę uważnie obserwować te monitory, skądinąd Samsunga oczywiście. Ja zaraz wracam.
Zbyszek, zrób.